Siedzę jak taki mały skrzaty wściekły, takie. Kurwa, dam ci w dół, a masz! La, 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 la. Gdzie są poszukiwacze, żeby ich ominąć wszystkich? Ominę wszystkich was. Tararararara.
Teraz cię mam.
No chyba nie. <gasps> Za dole!
I po sprawie. Jedna bestia mniej.
O kurwa.
Wyjebało mnie z klapków, kurwa. Ale mnie wykurwiło z tej skały. <laughs> Gujegoji, dasz mnie na środek. Gujewego daj na środek dupy, kurwa. Na następnym szocie we taką dupę, kurwa, tylko taką, żeby się YouTube nie przyjebał i daj go na sam środek dupy, kurwa. Czat, wystarczy mi waszych 5 pierwszych gestów, 10 pierwszych słów i już wiem,
On jeszcze nie zdaje sobie sprawy, że wkrótce będzie miał pełne portki.
że patologia z was jest, kurde, i wynocha. <laughs>
A, skoczę na chwilę do klopa.
Kiedy nastąpi oblodzenie? Jak klękniesz do lachy, kurwa. <clears throat> Przepraszam, Chudow. To był gówniarski żart, ale bardzo śmieszny. <laughs> Pokasowe też było popularne, jak ciepła bułeczka, tyle łapek w dół. No właśnie. No właśnie, bo głupki myślą, że jak dadzą łapkę w dół, to komuś zaszkodzą, <laughs> kurwa. Naprawdę, tak mnie bawią ci łapkowicze w dół. Oni mnie tak zawsze bawią, kurde. Siedzą jak takie małe skrzaty wściekłe, takie. Kurwa, dam ci w dół, a masz w dół, jeszcze na drugie konto i na trzecie konto, masz w dół, masz, nienawidzę cię, nienawidzę cię. A YouTube siedzi i... O, klikają tam, klikają. Dobrze, dobrze, dobre streamy. Co, odklikowuję? Mordo, nie, proszę ten, nie odklikować w dół, dawaj w dół. Dawaj, dawaj.
Rontelek pełen pysznej szyneczki powlekanej elaborowanym egzystencjalnym kolapsem zdarzeniowo-procesowym z dodatkiem serka feta będącym tym samym światłem emitowanym przez zjonizowany tlen i wodór mgławic planetarnych.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Słyszałem coś innego.
Że co, kurwa? Spełniam, skończyłem studia w przeciwieństwie do ciebie. O kurwa, to prawie jak ten czat. Kto to ostatnio? Co to było? Czekajcie, chyba jest na szotach u jego. Co tam ktoś mi napisał? A, żryj kopytka. We tam żryj kopytka. To ten sam poziom widzę, kurwa, pocisku. Ja nie skończyłem studiów, mam za to dyplom technika. Ja nie wiem, co ten chłop pierdoli w ogóle.
Co czy próba, jeśli
Nie wiem, Dragster, ty żeś się kurwa naćpał, czy się przewróciłeś, chłopie?
Pokaż mi.
Chłop naćpany chyba. Ja tu, kurwa, bekę se robię z jakichś marzeń o ukończeniu gry na Czarnej Rudzie, a chłop mi wypierdala z jakimiś studiami, kurwa, z jakąś prywatą tu, kurwa, się wjeżdża, nie? Nie wiem, jakiś chyba było salto na twarz robione, kurwa.
Musiała pojawić się
Do czego on się odnosił? Że napisałem, że trzeba gonić marzenia, znaczy powiedziałem, że trzeba gonić marzenia, że kurwa czarną rudę robię i to są marzenia moje.
Chcę wstąpić na służbę u paladynów.
Pobić rekord na Czarnej Rudzie. Mówię, trzeba gonić za marzeniami, a nie wyłączyć grę jak tam samą psyką jak Dragstera. Chłop napisał, ja gonię swoje marzenia, skończyłem studia, kurwa, przecież do ciebie. No ja pierdolę, ale kisnę, kurwa, wewnętrznie. Normalnie moglibyście, czat, wsadzić mi teraz, kurwa, w dupę kilo ogórków i wszystkie by zakisły, kurwa, za chwilę. Tak kisnę od środka, kurwa. Porównanie studiów do grania w Gothica.
Mąż, uważaj na
No to dlatego mówię, że chyba naćpany przylazł dzisiaj. Nie wiem, o co mu chodzi, kurwa.
O bogowie, walka!
No jak tam, Dragster? Chcesz coś jeszcze, kurwa, napisać <laughs> mądrego? Czy już, kurwa, wstyd? Co mam się odnosić? Walczyć z ludźmi z internetu? A jaki, kurwa, on już chce walczyć, czad, rozumiecie?
To jest prawda. Przecież wiadomo.
On już do walki, kurwa. Czajcie? Napisać jakiś idiotyzm, kurwa, po czym wycofywać się rakiem jako nie będę walczył w internecie. Możesz pierdolnąć jakiego chcesz klopsa, kurwa, na czacie, a potem nie będę walczył w internecie. Napisałem dwa zdania, a ludzie się rzucają na mnie, jakbym im matki wyzywał. Kurwa, bo ty, chłopie, czy ty rozumiesz, Dragster... O kurwa, gdzie ja pobiegłem? Czy ty rozumiesz, coś ty, chłopie, odpierdolił, czy ty w ogóle jesteś nieświadomy, no? Ty nie wiesz, dlaczego oni się rzucają, kurwa? Żeś napisał dwa niewinne zdania i się dziwisz ludziom? Czy powiedz mi, czy ty w ogóle potrafisz wyciągnąć jakiś wniosek? To bądź dalej zdziwiony, czemu się ludzie na ciebie, kurwa, rzucają? Jak ty, chłopie, żart, kurwa, o gonieniu marzeń z czarną rudą, kurwa. Na żart o gonieniu marzeń z czarną rudą zaczynasz wypierdalać komuś jakąś prywatę o studiach, chłopie. No to, kurwa, to tu się jebnij, no bo to jak następnym razem ty przyjdziesz i napiszesz, że nie wiem, grałeś w Dark Soulsy i coś, to ja ci wypierdolę, nie wiem, chłopie, na twoją matkę coś. No to to jest ten sam, kurwa, właśnie poziom, no. Patrzcie, jakie dyplomy na stole leżą, kurwa. Hagen to musi być gość.
Niech.
Patrzcie, chłop ma tu 4 dyplomy w rulonie, tu jeden dyplom jeszcze leży. Skurczysyn on jest. Czat. Widzicie to największe koluszko nad pochodnią? Od łańcucha to największe koluszko. Widzicie tam twarz? Buźka, no.
Zniszczyliśmy oko Innosa. Już nigdy nie odzyska swojej Za chwilę przekonasz.
Daj instrukcję, jak zrobić zajebistą herbatę. Wlewasz wodę, potem moczysz wora. O tak robisz, tak. O. I tak w tej wodzie tego wora tak moczysz, tak. O. O. Jak widzisz, że kolor już taki ten, no to dodajesz cukru i soku. Czad. Kiedyś kolega był u Roksanki. <laughs> Kolega. No kurwa, przecież ja nie byłem. Ja nie muszę płacić za takie rzeczy. I zlał się jej na plecy. Ta się wkurwiła. Znaczy zlał, no w sensie brał ją na pieska, przed końcem wyjął, ściągnął gumę i puścił z rury na plery, na dupę i na plery. I ta się wkurwiła i zawołała ochroniarza z pokoju obok i go na butach wyjebał z chałupy półgołego. Dobrze, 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 dobrze. A, podwójne T teraz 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 dobrze.
Elo, kurwa. Elo, kurwa.